Witam w nowych odcinkach Let's Play Millénaire.
No i jeszcze kilku paru modów. Mianowicie Mining Blade Battle, Balkon's Weapon Mod, Ship and Boats, no i jeszcze kilku modów.
Kilku znaczących modów.
A tak znaczących? Jakich w ogóle?
A co jakich?
Modów, że tak znaczących?
No.
A nie.
Musiałem wymienić.
Nie musiałem, właśnie mogłem nie wymienić wszystkich.
Dobrze. Mamy tutaj już
Pierwszą wioskę, jakie
pierwszą wioskę i wrednego kaktusa, który mnie uderzył. Tu mamy jakiegoś murzynka pracującego, tam drugiego.
mamy wioskę Arabów.
No, wioska.
Nie coś sobie niczego.
Zjem sobie. Nie bądźcie wredni, otwórzcie. Dzień dobry, staruchu. Tego może tyle. No, przynajmniej 4 srebrne denary są.
Denarki.
Status? Panie, jaki status?
Znajoma twarz, jak dotąd dopuściłeś się żadnego złamania zwyczaju. Nie!
Wow! Tak mnie skromnie witają. A ja tutaj potajemnie, kiedy nie będą widzieć im coś tutaj. Gdzie był ten frajer? Potrzebuję materiałów na dom, nic nie poradzę.
<laughs> Złodziej! Tego się nie bierze. Z tego będziesz budował dom?
Wierzę. No.
<laughs> Jaki?
No, wyschnie mi dom. Trochę postoi na słońcu.
Naprawdę, jesteś szalony.
Oni mają tutaj tego nie wiadomo ile.
Jesteś szalony, ja ci to mówię. I złodziejem.
Nie jestem.
Jesteś.
Ale patrz, ja im pomagam, żeby stawili od razu w szybie.
Ale oni nie wstawią do...
Wstawiają, wstawiają. Patrz, o. No tak jeszcze jeden. To dla naszego pana. O, to dla naszego.
No już ci wierzę.
To są dary dla pana.
Lepiej od niego byłoby kupić.
Nie mam pieniędzy, ja biedny jestem.
Masz tu 4 denary.
Jestem ubogi.
Nadal jestem znajomą twarzą. Dzień dobry, królowo.
Widzisz, możesz sobie takie kupić.
Faktycznie. Uj.
Czy na tym zarobiłeś?
Dobra, to idę to ten oddać pani królowej.
Nie wiem. A gdzieś nie... A nie budujesz...
Wiesz, jak się ucieszył?
Czego ty nie miałeś nie budować? Domu?
No wybuduję z czasem.
To gdzie będziesz teraz mieszkał?
1, 2. No i wszystko jest dobrze. Wszyscy są szczęśliwi.
Oprócz biednych Arabów.
Nie są biedni. To są Hindusi, nie Arabi.
No dobrze, wiecie.
Muszę coś sobie zjeść.
Ale kiedyś ich nazywałeś Arabami.
Muszę coś... Tak, tam. Nieważne.
Ktoś kupi jedzenie.
To...
Bo ktoś ci na pewno sprzeda.
Ale ona. Nie. To trzeba będzie zrobić dom. Jakieś...
Brak w magazynie.
Ja chcę. A. Ja. Mam troszkę tego piaskowca. 30 na 13. Chciałbym pomóc, ale nie umiem. Kobieta, kupię to od ciebie. O, ja cię. Czyli to to, tak?
No.
Teraz wam sprzedam. <laughs> Szczęśliwi jesteście, co?
Nie, przeciwnie.
Aha.
Miałeś 4 denary.
Aha. Warto było sprawdzić, czy to to. No to...
Spoko w sobie.
Najpierw zrównamy tą górę z ziemią. A potem tutaj sobie poprosimy króla, żeby wybudował nam posadzkę. Małą.
Ale oni sami równają.
Mhm. Nie, przeciwnie.
Aha.
Miałeś 4 denary.
Aha. Warto było sprawdzić, czy to to. No to...
Spoko w sobie.
Najpierw zrównamy tą górę z ziemią. A potem tutaj sobie poprosimy króla, żeby wybudował nam posadzkę. Małą.
Ale oni sami równają.
Mhm.
Tak, tak. Będę handlować z Hindusami. Widzisz, jeszcze mówią, że nie złamałem żadnej tradycji, czy zwyczaju.
Zwyczaju.
Jeszcze!
I jak dotąd.
Co na razie.
Ja cię znam. Wiem, że ty coś skombinujesz.
Jeśli chodzi ci o tego króla, co kiedyś zabiłem normańskiego, to było przez przypadek.
<laughs> No.
Pistolet wyszczelił. I go w ryj poszczelił.
Ale on to przeżył, ty go dopiero później dobiłeś.
Nie dobiłem go, spalił się.
Nie, ty go dobiłeś. Zaraz ci łopata skończy.
A, wiem.
Mówiłem, widzisz?
Muszę mocno pracować, żeby sobie na jedzenie zapracować.
Dajesz go.
Trzeba było przyjść rano, to by mieli, wyjedli ze sklepu.
Widzisz, coś narobił.
Ja nic nie narobiłem. To...
Narobiłeś, narobiłeś, powiedział.
Nie no może narobiłem.
Mogłeś przyjść rano.
Później dorobię sobie nową łopatę i to pokopię.
Z czego?
Tam jest podglądacz. O, ukrył się.
Nie, nie.
No wiesz?
No wiem.
Tak mówić.
No tak mówię.
30. A, ta myszka mnie trochę denerwuje.
39.
Tak jakby za mało się ślizga.
Wiem, wiem. Nie jemu, nie temu srudowi.
Ale on ma takie fajne włosy.
No.
Ja chcę takie mieć.
Widzisz?
Aha. Sprzedaję oto wam te cegiełki. Ile macie? U86. Widzicie?
Ale jeszcze nie wszystkie.
Wy szczęściarze.
Lepiej sobie podziemnie pokop.
A ja...
Albo pójdź drzewo pościnaj.
Nie, to sobie chcę ten.
O.
Pozabierać?
O, to będzie twój dom.
No. Nie, bo to są ruiny, więc... Nie w ruinach mieszkać.
Ale tak dobudujesz coś i będzie.
Chociaż ładne te ruiny.
No właśnie.
Gites.
To najpierw to muszę to coś.
Studnie.
No. Zrównać.
Szkoda, że w Minecrafcie nie wysycha woda. A może damy jeszcze moda na fizykę wody?
Nie.
A wiesz w ogóle, na czym on polega?
Tak, mówiłeś mi.
Na fizyce wody nie wystarczy tego, jeszcze są takie fajne rury. Zrobiłby sobie...
Wygląda starawo.
No i jest najprawdopodobniej stary. Zrobiłby sobie kanalizację w domu.
A koloryfer jest?
No nie wiem. Nie umiałbym.
To ja bym ci zrobił kanalizację.
W pociągu lepiej się tam śpi.
Sepia.
Ale tu pociągów nie ma akurat.
No nie ma.
To nie pasowałoby. No to jakby trochę na typ średniowiecze to jest te mody. Bo jest Balkans Weapon Mod i Ship and Boats. Nie grasz na pokojowym?
Na normalnym tak się składa. Ha, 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 no co chciałbyś, co?
No.
Żebym na innym grał.
Żebyś na czymś mocniejszym grał, to co?
Nie, normalne jest normalne. Inaczej by się tak nie nazywał. Tak? No.
No właśnie.
Z czego zrobimy jeszcze raz play?
No nie wiem, może by... O, już noc.
Nie z tego, co ty masz?
A!
Dobra, biegnij tam gdzieś do jakiejś chaty.
Porzucam ci piaseczko.
Bo masz tak mało jedzenia, ja ci mówię.
<laughs> A tu do studni wpada. O ja, chodzić nie mogę. O!
Zginiesz, no.
Zaraz umrę. Macie świeże pieczywo? W Żabce świeże pieczywo nie tylko po ranku. A! A! Umieram.
Śpij, śpij najlepiej.
Muszę coś zjeść. A, no tak. Pośpię. Może przeżyję. A!
Nie konstruuj tylko.
A! To mnie zabije. Ała, ała, ała. Trzeba... A, dobrze, no to żegnam was.
Ja też żegnam.
On też żegna. Do następnego odcinka. O ile przeżyję.
Miejmy nadzieję.
A, i do widzenia.